Cześć, witam wszystkich ponownie. Dzisiaj podejdziemy sobie do tematu wymiany wahacza prostego, nośnego w Audi A4 B5, Passat B5, Audi A6, chyba Super, to jest wszystko to samo. I inne modele też, tylko że tam będzie różnica w zwrotnicy, może być albo żeliwna, albo aluminiowa. Tutaj akurat w tych starszych modelach jest żeliwna. Podnosimy auto i robimy dalej. Ja jednak polecam podnieść sobie obie strony, bo nie będzie nam wtedy stabilizator tutaj stawiał większego oporu. I teraz popsikaliśmy sobie, chociaż to nawet nie trzeba było za bardzo. O, jeszcze tutaj, ale to nie trzeba, to jest dobra. I odkręcamy sobie po kolei wszystkie śruby. To musimy sobie odkręcić, to nam wtedy lepiej stabilizator zejdzie. Później amortyzator i sworzeń. Potrzebne są dwie osiemnastki. Ta śruba nam teraz nie wyjdzie, bo tutaj się blokuje o wahacz, ale jak będziemy mieli odkręconą tuleję, to sobie go i stabilizator, to sobie go przekręcimy i wtedy ona nam wyjdzie. I wtedy ta śruba nam wyjdzie, bo tutaj jest tak o. Ale jak odkręcimy inne śruby, to ją wyciągniemy. Odkręcamy sobie stabilizator. No i tę śrubę też sobie wyciągniemy. Jak już zluzujemy, odkręcimy tamto. On wtedy będzie luźny, tu nam będzie chodził, także będzie na pewno lepiej wtedy to zrobić. Tutaj jest mocno przykręcone, tutaj trzeba będzie dobrze pociągnąć, żeby to odkręcić, ale jest się za co zaprzeć. A z drugiej strony, jak odkręcacie, to dobrze nogą się zaprzeć i wtedy można to łatwo odkręcić. O, chodź, o kurde. No słabo, słabo. Przejdziemy sobie z drugiej strony, spróbujemy to nogą popchać, bo to ciężko idzie naprawdę.
Chyba poszło. Teraz sobie jeszcze raz przełożymy klucz pod nogę. Tak, poszło. No okej, poszło. Jednak noga ma więcej siły niż ręka. To poszło elegancko. Teraz przyjdzie. Nie ma problemu. Niestety tu nie podchodzi grzechotka. A przynajmniej moja. Jakby miała mniejszą główkę, to tam by podeszła z drugiej strony do trzymania, chociaż to szybciej by się kręciło, ale moja nie podchodzi niestety. Dobra. No, tak właśnie nie mogę teraz wyciągnąć. O, jest, dobra, wyciągnąłem. Dobra. To chyba pójdzie z całą nasadką. A, nawet ręką pójdzie. Mamy to. Dobra. No i teraz to poszło dobrze. Dobra, teraz tu mamy tak porozkręcane, że możemy sobie to tak ustawić ten wahacz, żeby tą śrubę wyciągnąć. O właśnie. I już mamy ją wyciągniętą. Teraz jedyne co zostało, to wybić stożek sworznia i jakoś tak go przekręcić, żeby nam wyszedł tutaj.
Poszło elegancko. Mamy go. Zobaczcie, tu jest napisane TRW, Deco. I to jest, patrzcie, oryginał Audi tutaj. Czyli fabryka 20 lat jeździła w tym aucie. No i tak, mamy tutaj taki wahacz. Cenowo 8 półek niżej, czyli najniżej, jak się da. Blaszka nie wiem po co. Tutaj nie jest potrzebna, nie było żadnej. Szybkie porównanie. No jest to samo. Tak wygląda wahacz z najniższej półki. No oko bardzo dobrze. Pewnie trwałość tu będzie marna, ale nam nie zależy na tym za bardzo. Mamy założyć po prostu nowy, zakładamy i tyle, nie? O, ciasno siedzi. O, super chodzi. Dobra. Sobie go przesuniemy. Już tak nie chcę wejść. Oczywiście uważać na nowe gumy. Dobra. To już sobie złapiemy stożek chyba. Teraz tak. Dają śruby do wahacza, czyli zamiast tej. Natomiast jak ja tu widzę jakiś taki napis 10.9 wytłoczony, nie wiadomo jak, to chyba ja tu zrezygnuję raczej z tej śruby i starą założę, która wygląda całkiem, całkiem przyzwoicie i na pewno mi się nie odkręci ani nie odpadnie. To raz. I dają do sworznia taką nakrętkę, ale ona jest za wąska. Tutaj widać, jak odciśnięty jest otwór, ta dziura od sworznia, to praktycznie ta podkładka na tej śrubie prawie nic nie złapie. I tu pójdzie też stara. Mam jakiś tam klej, to przykleję to, chociaż ona na pewno się też nie odkręci.
Bo to są śruby takie, które nawet można odkręcić kilka razy, one się nie będą odkręcać. To jest taka konstrukcja, to nie jest teflonem śruba, taka jak ta tutaj, tylko to jest specjalna śruba do tego. I ja z powrotem tą śrubę zakręcę. Dałem sobie klej. On nie jest konieczny, ale jak ktoś ma, to warto dać. No i co? To sobie lekko możemy złapać. To najpierw sobie założymy amortyzator. Jest ciężko wcelować, to się tu pręży trochę jednak wszystko. No ale jakoś trzeba, nie? O. Teraz już powinno wejść. Dobra. Mamy to. Teraz sobie założymy już śrubę stabilizatora. Albo najpierw ją tutaj troszkę wbijemy, tak jak ma być. No, czemu tak ciężko wchodzi? A, nie, dobrze jest, elegancko, dobra. Teraz sobie śrubę stabilizatora założymy. Być może nam tu podejdzie. Elegancko wchodzi. A, wchodzi lepiej niż wychodziło. I dobra, mamy wszystkie śruby powpychane. To sobie je podokręcamy tak prawie do końca, a ostatecznie to wiadomo, w pozycji już pracy normalnej koła, czyli podniesiemy sobie na lewarku za wahacz, tutaj za zwrotnicę i dokręcimy wszystkie śruby na tulejach metalowo-gumowych, czyli amortyzator, stabilizator i tą główną tuleję. I jakbyście widzieli może, że te śruby są takie na końcu skorodowane poza gwintem. Jak zanim odkręcicie, to może lepiej nie ryzykować, tylko od razu tutaj obciąć gumówką przy samej nakrętce, bo taka skorodowana śruba to często nie chce właśnie się odkręcić. A tego nie ukręcicie, bo to jest przecież stożek i jak on się obróci, nie ma za co przytrzymać, to może lepiej tu od razu obciąć wtedy.
Słuchajcie, na tą tuleję jest też taki sposób, jakbyście pamiętali, jak ona była założona, mieli zaznaczone kluczem na przykład, przekręcilibyście sobie ją tak, o, ona gdzieś tak była i można ją przykręcić w ten sposób. No ale my sobie podniesiemy tam. Mierzymy sobie miarą od błotnika tyle, ile stał na kołach, mniej więcej do środka koła. Mniej więcej tyle. No i dobra, teraz to sobie to jeszcze dokręcimy. Gdzieś się zaprzeć trzeba. Dobra, starczy. No i dobra. Czyli mamy wszystko poskręcane. Tamto na pewno, przed chwilą dokręcaliśmy. To dokręcone. Ła, kurwa. To dokręcone. Amortyzator dokręcony. Sworzeń dokręcony, więc spuszczamy. No i dobra, zakładamy koło. Osłony dzisiaj nie zakładamy, bo tam będziemy jeszcze coś robić pod spodem, więc osłony dzisiaj nie zakładamy. Zakładamy koło i możemy próbować. No i dobra. Jest elegancko. No i dobra, w ten sposób wymiana wahacza dobiegła końca. Nie jest to trudne i nie trzeba jakichś specjalistycznych narzędzi, przynajmniej do żeliwnej zwrotnicy. Młotek, dwie osiemnastki, dwie szesnastki, jakaś breszka, no i to jest wszystko, co nam potrzebne. Myślę, że każdy tutaj sobie poradzi bez problemu. Zapraszam oczywiście do oglądania moich filmów. Tam jeszcze na pewno będzie o Audi A4 czy tam Passacie. No i różne ciekawe rzeczy pokazuję, jak robię. Także do zobaczenia, pozdrawiam, cześć.